Ile razy przecierpię, ile razy powtórzę, góry duże, ile jeszcze razy powiedz przejdę burzę. Nie wiem, na co zasłużę, mam nadzieję nie piekło. Ile razy dobre fazy, ile razy się upiekło. Światło, światło, świat wokół ludzi się kręci. Pierdol to co inne, to co cenne miej w pamięci. Wiem, że braknie chęci, czasem nikomu nie dacie. Ile razy kop na plecy, tyle razy kogoś znacie. W pizdu nie w temacie, kurwo nie najeb w gacie. Ile razy się wpierdolisz, tyle razy odmów pacierz. Ile razy mówiłem, ile razy kłamałem. Swoje odjebałem, sija, sija, dobrze wybrałem. Ile razy zabraknie tego jebanego hajsu, na to chwilę problemy. To kurwa zwiastun, PMA na bicie, wy to kurwa słyszycie. Ile razy coś mnie natchnie, tyle razy się zdziwicie. Zapiszę to w zeszycie, przećwiczę, wrzucę weter, a ty kurwa laluniu wypierdalaj brać sweter. Ile razy pułapki, ile razy podróże, ile razy pełno śmiechu, będzie dobrze tak wróżę. Słowo w takiej postaci, inaczej nie potrafię. Pytasz, czy złapałem szczęście, kurwa no miałem prawie. Sporo rzeczy nie trawię, ile razy przewijać, wiebie się przeszkoda, rozpierdolić, a nie omijać.